Chciałam Państwu przedstawić produkty firmy colway, firmy, która rozpoczęła swoją pracę z kolagenem naturalnym pochodzenia rybiego. Firma opiera się na wynalazku z osiemdziesiątego szóstego roku, na wynalazku polskich biotechnologów, właściwie biochemików, którzy odkryli, że białko rybie ma niesamowitą zdolność pokonywania bariery skórno-naskórkowej. Kolagen wymienia się przez całe życie wielokrotnie. W skórze ten proces trwa sto dwadzieścia do stu trzydziestu dni. I tyle mniej więcej potrzebuje czasu nasz kolagen i tyle Państwo potrzebujecie na kurację, żeby dostrzec zasadnicze zmiany i to, co ten kolagen jest w stanie spowodować.